Widzowie, nie uwierzycie, ostatni dzień karnetu bojowego tego sezonu, pierwszego sezonu rozdziału trzeciego. No i słuchajcie, postanowiłem nagrać odcinek i jutro będzie odcinek, a może live, ale wątpię, ale pewnie będzie odcinek z nowego sezonu, jutro już nowy sezon. Widzowie, czy to nie jest piękne? Oczywiście daj subika w górę, a ja wygrałem tą arenę. Może nie wygram, bo dawno nie grałem. Serio, dawno nie grałem, ludzie, no. <laughs> Nie grałem ostatnio. Miesiąc temu, no. Kurde. Dawno nie grałem, więc jak pewnie nie wygram, a jak wygram, to będzie dla mnie szok. Okej, dobra. Ludzie. My to przegramy, nie? Więc tyle nie grałem w tego Fortnite'a, że... Jezu, ja zapomniałem, jak się klika nawet. Nie pytajcie, czemu tak długo nie grałem, grałem sobie w Minecrafta. Widzowie, niedługo Szymonowice będą, no tak jak mniej więcej jak na Wojanowice. Może Wojanowice jeszcze będą? Możliwe. Ale będą Szymonowice, moje własne miasto. Słuchajcie, budowałem je dawno, kiedyś. Długo mi to zajęło. Ponad 2 lata. I zaraz będzie ten odgłos burzy. Czekaj. Za 5 sekund. 3, 2. No mówiłem, jak ja tą grę dobrze znam. Dobra, o, splesze, kałaszek. Kurde, no jak chcę MK7. Jeju. Jezu, no jak za karę. Bez M-ki to nie gra. No Jezu. Nie wkurza się. Jestem groźny, gryzę. Jeszcze lepiej, nie? Dobra. Nie, wolę mieć tak już. Nie, ja Uzi nie lubię, nie lubię tej broni. Ta broń jest dla mnie tak głupia. Tam nie lecę, bo tam zaraz mi jakiś debil wyskoczy i zginę, więc tam nie lecę. Już ile razy tak zginąłem. Ale mnie boli palec. Bo się gwizdnąłem. Dobra. Kurde, no M-ki nie ma, jej, no za karę mnie torturujecie. Okej. Kurczę, no co jest grane? Nie chcę tego. Już wolę mieć kałacha. Kałach jest fajny. Lubię kałacha, ale wolę bardziej takie... Pompy tak za bardzo nie lubię. Nie to, że jestem spamerem, tylko no wolę MK7 i... Mówię, nie to, że jestem spamerem, tylko po prostu wolę MK7 i tego, maszynówkę, bo po prostu fajnie mi się z niej strzela, fajne jest. Tak na przykład kałaszka, tak nie za bardzo. Kurde, no nie, no właśnie, P w Fortnite. No. O, MK! Szara, ale wali kto? Lepsza. Lepszy, już lepiej niż nic.
Co to? Myślałem, że lepsza memka. Dawaj lepszą memkę. No dobra, w sumie też dobrze. Kurczę, ktoś do mnie napisał. Zaraz to odczytamy. A dobra, mam to gdzieś. Ojeju, czy mi się wydaje... No, kałach też. Kozacko. Jutro by też będzie odcinek właśnie z moim jednym dobrym kolegą. Chwilę, przepraszam. Tylko odczytam. Oj, kto do mnie ten... Czekaj. Dobra, widzę, jestem. Dobra. Dobra, lecimy. Kurde, co się ze mną dzieje? Jak dawno nie grałem, ja edytować już nie umiem. Muszę tak powoli. No. Czy ja można też tak? Nie, no co ja zrobiłem? Czekaj. Co jest? Ha! Jezu, co się odwaliło. Dobra, przepraszam bardzo, ale ja nie umiem grać ostatnio. Kurde, tak dawno nie grałem, jakoś porobię. Jak porobię chociaż jedną osobę, będę szczęśliwy. Ale... Boże! Jak się ryby zestrałem! Oh my goodness. Dobra, lepiej mieć broń. Znaczy otwarte dookoła głowy. No, mówiłem, że będzie lepsza MK. Oboje do pompy pompowatej. Zawsze się zastanawiam, czy nie ma tu nigdzie typa. Dobra, launchpad, który ratuje tyłek w strefie. No to dobrze się przyda. O, snajpa, ale snajpy nie chcę. Kurczę, jakby powiększyli to tutaj. Poczekajcie, widzę. Tutaj, patrzcie, tu, gdzie teraz pokazuję. To by było fajnie, bo ja bym jakby o dwa. O dwa jakby powiększyli, to by było super. No to by było... Kurde. Pa! Dostałeś te od... Zabicie typ, który nie grał miesiąc. Ja pierdzielę, jaki debil. Dobra, luzik z takimi laszczami. Że S. Już wolę właśnie tak mu w łeb naspamić, niż się męczyć tą pompą. A tam jest skrzynia. Co tu jest? Czy to jest taki dźwięk? Też to widzę, słyszycie? Nie wiem, będę musiał zobaczyć się na nagraniu to słychać. Kasper Rip. No nieważne, widzę. Tam piszą, moi koledzy piszą. Dobra. Kurde, jak mnie cofnęło.
Dobra, lecimy do strefy. O Boże, wygadałem, nie? Ja się tam strefy nie boję, jak mam rękawice. Gdzie Klombo? Klombo słyszę. Ktoś bije Klombo? Bez jaja, ale Klombo bić nie... Klombo! Nie! Nie no, <laughs> Klombo. Ja płaczę. Nie no, Klombo. Ja się rozpłaczę już. Widzowie, Klombo przeżyje. Prawda? Klombo przeżyje. Nie, nie przeżyje. Ciekawe, czy Klombo zabiera Klombu te HP. No dawaj szybko, ładuj. Pyk, pa, jestem dobrym Spidermanem. O kurde, coś złotego. Mapa. Chyba zamiast apty to wezmę. Dobra, trudno, apty się uzbiera. Kurde, słyszę ten dźwięk, te kasza manna. Nie wiem, czy się opłaca, muszę zobaczyć, czy się opłaca. Tak, opłaca się. No kurde, jak to szybkie bydle jest. Jezu, ile HP. No co, cofnęło mnie, jakie gówno walone. Dobra, teraz szybko, gdzie ta... Tam, dobra. Nie wam mam w dupie typów, lecę do mapy. No jak nie będzie ani M, jak nie będzie pompy, MK7, czy coś tego, czy maszynówki, to ja się wścieknę. O kurde, papa. Chodź, leszczu. O kurde. No ludzie, co ja wam zrobiłem takiego? Dobra, uciekam stąd. Kurde, mi HP zjechał. Kurde, to jest na widoku. Szybko, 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 szybko. Nie ma apteczki? Sobie na spleszę, to dobrze. A, jestem uratowana. <gasps> O kurde, dobra. O mój Boże, dobra, to jest mój szczęśliwy dzień, widzowie. Dobra, uleczymy się. To po aptę jakieś. Kurde, nie trafiło mi. No właśnie w tamtą stronę jestem. Chyba ja każdego teraz porobię, mam moje dwie ulubione bronie złote. Ty no lepiej już być nie mogę, jeszcze by złota pompa była. Tornado, fajnie. Kiedyś była tornada, nie wiedziałem, czy mi to HP zabierze, czy co. Gdzie te leszcze się biją?
Kurde, co ja zrobiłem? Jezu, jak mnie cofa, przepraszam. Widzowie. O kurde, Naruto jakiś. Głupi. Jakiś głupi Naruto. Uciekam. A w sumie nie, nie uciekam. To sobie poczekam. Się boję, widzę. Lecę do strefy. Przepraszam, widzę, ja bym go może zabił, ale ja mam to, ja mam... Gdzie ten lamus? Siemaniu. Ty lamusie jeden. Nie wkurzaj mnie. Gdzie ten lamus? Gdzie ten lamus? A tam, dobra. Kurde, ja nie mam cela, nie? No dobra. O kurde. W dupie go mam. Kurde, czemu to takie... Ja się wycofuję, no. Co tu się stało? Zbrojowisko. Kurde! Gdzie ten lamus? Co jest? Ludzie, no złota pompa. Jest, no dobra, no walę tą grę. Jezus Maria. Pierwsza rzecz, nie zauważyłem typa. Druga rzecz, nie widzę, on mi skoczył na łeb, nie wiedziałem, gdzie on jest. No to... Jezu. Masakra. Jak ta chamsko można od pleców? Widzowie.
To już przesada. Dobra, dawno nie grałem. Walić to. Dobra, ciekawe jaki będzie karnet w sezonie. Jestem ciekawy. Nie mogę się doczekać tego sezonu. Ja muszę dobić tego białego Spidermana, bo ja niedawno zacząłem grać, bo mi zhakowali konto na Fortnite i musiałem zaczynać od nowa i muszę dobić białego Spidermana. Niedawno zacząłem właśnie karnet i szybko. Niedawno zacząłem grę po długiej przerwie. Znaczy w ogóle Fortnite'a, bo... Nie tańcz mi tu. Pa, ja też was zatańczę. I co, łyso? Ty patafianie, ty nie umiesz tego robić, pa. Cześć, gdzie to muszę to znaleźć? Dobra, co my tu zrobimy? Pa, jakie fajne. Widzisz? Ja ci pokażę, jak to się robi. Pa. No i co, lamusie? Pa, masz taki taniec? Nie, no chyba nie. Kurde. O, mi pokazał serce! Ty pedofilu. Przepraszam. O, proszę. Kurde. Dobra, wiecie gdzie ja lecę na wykrzywione wieże. Dobra, lecimy na wykrzywione wieże. Widzowie, oczywiście zasubskrybuj kanał, daj łapeczkę do góry. Jak dobijecie, nie wiem. Jak dobijecie 50 subskrypcji, 40 subskrypcji, to jutro będzie live. O, może tak. Tu lecimy sobie, polecimy sobie. Czemu nie? Nie wiem, małe, fajne miasteczko. Możemy sobie polecieć. Typ, jaką lotnię mi wziął. Bo ja sobie lutuję ten domek. Nie no, ktoś tu jest? Nie. Dobra, lecimy przez dach. Kurde, kiedyś to Fortnite był fajny. No, dobra. Właśnie broń. Hała, hała. No, dobrze. Jest git. Git, git. Very good. Dobra, pyk, lecimy. Dobrze. Czemu mam tak mało zło... Co się stało z moim kontem? Coś mi się włamał. Ja miałem 500 złota.
Ktoś mi się włamał na konto. To za moje hasło. Adrian, kurde, mój kolega. Nie wiem, czy... Jezuniu! Widzowie, wydał mi całe złoto. No zobaczę, co mam. Zobaczę, co mam w namiocie. Czy coś mi schował. Może jakiś to prezent, prank. Dobra. O, złoto bierę, muszę zbierać. Dobra. A to... Koła. Kurde, no ten domek jest jakiś słaby. Nie ma tu prawie nic. Pod schodami nic nie ma. No Jezu, jeszcze mi cofa. No to fajnie się porobiło. Dobra, wypad pota. No jeju, no daj mi coś. Parlament nam wbije. Zobacz, pa. Siema. Mordeczko. Pa, dobra, beka. No co, nie lecz się, debilu. Po co się... O, dobrze, dobrze jest! Chowaj mi to. Bo czuję się pewnie. Ej, misiu, co sprzedajesz? Ty, hamburger. Złoty pistolet i te splesze. No nie, no kurde, nie kupię, bo ktoś mi wydał. Jezu, nie wiem, czy to Adrian, ale jak tak to go roztrzepie. Dobra, dawaj mi jakiś lód. O, mam jednego fraga, jestem zadowolony.
No i debil co, poszedł? No uciekł, no. Jezu, jakie bałwany. Co, jak? No Jezu, jakiś skret wyszedł. 6 HP miał, no ludzie. Jakiś zgredek, kurde, wyszedł spod ściany i chce coś osiągnąć. Dobra, widzę, to jest emocjonalny odcinek, jeszcze jedna runda, ale ludzie, no pa, wychodzę, pół, pół i już nie ma typa, jak? Jezu, od tyłu mnie ham patrzę, wychodzi jakiś szczur latający, mały kurdupel i... Jezu, jaki leszcz. Przepraszam, no. Janusz jak na 102. Jezu, no przychodzi, pił, pił i już pozamiatane. I jak ja nie lubię takich bambusów. O Jezu, dobra, jak się wkurzę teraz. No to widzę, taki mały zgredek wychodzi, kurde, pozamiata wam, pił, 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 nie ma was. A ja tu odcinek nagrywam! Kurde, jakbym mógł do tych gejów napisać. Kurde, pa, zobacz. Jest na... Nie masz takiego zajebistego tańczy tutaj. Pa, ile mam tego w tym sezonie? No 17 mam. To gdzie lecimy? No, jak se na wykrzywione. Na wykrzywione to sobie polecę. Czemu nie? Albo na grotę. Na grotę polecić. Możemy na grotę sobie polecić. Widzowie. Bim, bam, bum. Dobra. Ej, w ogóle piszcie, widzowie, kto teraz gra i kto mnie zabił i mnie oglądał, to napiszcie w komentarzu, że mnie zabiliście. To ja wtedy wam przypnę serduszko, może coś wygracie fajnego. Może jakiegoś gifta? Skina? Co chcecie? Tylko powiedz, kto mnie zabijał. W tym odcinku ten będzie koks. Koks, pochwal się, że... Ja pierdykam. Ludzie. Się grać nie da. Zaraz... Ja cię kręcę, zamknij się. Jaki dzban. Gdzie ten lamus mnie atakuje?
Chodź. Chodź, lamusie. Co, nie trafię go? Ja pierdykam. Kto mnie ten? No jak cię kręcę, kto mnie tu zaprasza? Jezu! Ludzie! Zginę! What? Kurde, dwa splesze mam. Dobra, chodź, chodź bałwanie. Lepsza pompa, apteczka, dawaj mi. Ludzie, no nie, bez jaj, że on... Ale mi się ciepło, ciepło zrobiło, strażnik by mnie porobił. Ludzie, no tak się nie robi, no. To taki bałwan jest. O Jezu, ale mi się gorąco zrobiło. Przepraszam. Zdarza się. Ej, lamusie! No i co? I co, łyso? O, dobra, kurde no. Co się ze mną dzieje? Dobra, w tej grocie ja mogę siedzieć całe życie. Kurde, daleko ta strefa? No, nie no, mniej więcej. Kurde, daleko. To tak... Jakbym ja na grotę bardziej wolę z kimś lecieć, bo się boję samemu. Dobra. I tuwa. Apta. Tu lecę po moją zaufaną skrzynkę. Pyk, dobra, super. Mapa, no wilkumowa. Zaraz lecimy po coś fajnego. Dobra, kacha, wywalamy. A, no to ty, blisko jest, dobra, luz. Dobra, luzik, pyk. Haha, pa, jak blisko, jeszcze wrócę po kałacha. Nie będzie. Aha, no to nie muszę wracać. <gasps> MK7. Złota pompa. No nie no, kocham tą grę. Gra jest najlepsza. I wracam po kałacha. Tam jest mój kałach, nie?
Pa, jaki skill. No, nie udało się, ale fajny, nie? Widzę, fajny skill. Dobra, wracam po kałacha i możemy się bawić. Lamusie, nie mamy tu. No spadaj! Spadaj na drzewo! Jezu, taki zgredek, kurde no. Tak jak tamten. Na ile ty padasz? No! Nie wkurzaj mnie, to będzie do dobijania. Ludzie. Jestem już dość chyba wkurzony, nie? Bo to po mnie widać. Ja się kręcę, no jeszcze mi wejść autobus zamiast tego. Kurde, czemu ja złota nie biorę, no? To się przydaje. Chyba to tak spamisz. Jak on ma tylko pompę, to jak on z innej broni. Chodź, lamusie. Chodź, Heda, dostałeś i pa. Ha! Ma w głowę. Dobra, a ten no to okej. Kurde, strzelałam go. Agresywnie, dobra, ja nie chcę, bo nie chcę zginąć. Już się nacierpiałem. Złoty pistolet, złoty tam mam. Dobra, nie mam czasu, musimy lecieć, pa. Blisko już jest. Kurde, no gdzie ten lamus? No ludzie! Widzowie, czekajcie. Okej, tylko włączę mikrofon. Halo? Widzowie, do zobaczenia. Do jutra. Do widzenia.